Panie ministrze, chciałbym zapytać o zmianę sytuacji, o, o, o rozwój platformy e-podatkowej. Co, z, z czym spotykają się, spotkają się teraz przedsiębiorcy, czego mogą oczekiwać przedsiębiorcy, obywatele, jeśli chodzi o elektroniczną obsługę ich obowiązku podatkowego?
No tutaj można powiedzieć, zamknęliśmy pracę nad projektem e-rejestracja, czyli pełna rejestracja do celów podatkowych, jak również integracja rejestracji do celów podatkowych z rejestracją działalności gospodarczej w C I D G bądź rejestracją spółki w K R S-ie. Ten projekt został zamknięty. Duży postęp jest również w obszarze e-deklaracji, gdzie obsługujemy coraz więcej deklaracji od osób fizycznych, jak również jesteśmy w stanie obsłużyć nałożony na przedsiębiorców obowiązek prawny składania zeznań, informacji o de-, deklaracjach i podatkach swoich pracowników w formie elektronicznej. W dniu wczorajszym półtora miliona takich dokumentów elektronicznych wpłynęło. Są jeszcze do, jest jeszcze w tym zakresie do sfinalizowania wstępnie wypełniane zeznanie podatkowe, które chcemy oddać w końcu marca, w drugiej połowie marca obywatelom do, do skorzystania i jesteśmy usatysfakcjonowani, mamy bardzo dobre opinie podatników o tych usługach w zakresie składania elektronicznych deklaracji. Ostatni element, najbardziej trudny, ale jednocześnie taki back-office'owy, to jest projekt samych rozliczeń podatkowych. Tutaj mamy pewne opóźnienia, ale no, na bieżąco korygujemy, dostosowujemy swoje działania razem z wykonawcą, tak abyśmy w terminie przyjętym i uzgodnionym z Ministerstwem Infrastruktury i Rozwoju oraz Ministerstwem Administracji i Cyfryzacji do końca września ten projekt również sfinalizowali.
To perspektywa ministerstwa, urzędu. Gdyby zechciał pan jeszcze przedstawić, zdiagnozować taką perspektywę może i obrać perspektywę klienta, użytkownika. Co tutaj wydaje się najważniejszym wyzwaniem czy oczekiwaniem i w jaki sposób w najbliższej przyszłości może, może urząd wyjść, może, może ministerstwo wyjść naprzeciw takim oczekiwaniom, potrzebom?
W perspektywie klienta przyjęliśmy sobie a priori w momencie już projektowania tych rozwiązań i tutaj prezentowałem perspektywę klienta administracji, czyli realizację projektu e-budżet, który ułatwia zarządzanie nam finansami, a dysponentom środków planowanie, sprawozdawczość i raportowanie z wykonania budżetu i ten projekt jest już sfinalizowany. Kolejnym obszarem intensywnej pracy i też finalizacji jest obszar celny i realizacja programu e-cło, gdzie oddaliśmy już usługę elektronicznego zgłaszania deklaracji, zgłoszeń celnych w zakresie przywozu, importu, eksportu i, i, i tranzytu, a finalizujemy również nowy program rozliczeń finansowo-księgowych i centralizację tych rozliczeń, aby było to jedno okienko rozliczeniowe w zakresie cła i akcyzy i to oddamy przedsiębiorcom już w lipcu tego roku. W przypadku programu e-podatki, no to to, co już wcześniej mówiłem, czyli program e-deklaracje, składanie deklaracji drogą elektroniczną, bądź wstępnie wypełniane zeznanie podatkowe z możliwością oczywiście jego korekty dostosowania do indywidualnych potrzeb.
Mhm, mhm. To jeszcze takie dodatkowe pytanie. Jesteśmy na, na konferencji Państwo dwa zero. Mieliśmy szereg tutaj ciekawych wystąpień, możliwość porównania, nie wiem, postępu prac, czy, czy nie, nawet nie samych projektów, ale nawet pracy takich w, w, w obrębie projektów, podejścia. Czy, czy pan coś, czy coś, któreś z wystąpień może zwróciło pana uwagę, coś można tak między międzysektorowo, między, między ministerstwami, jeśli chodzi o, o, o same metodyki, podejście, współdzielić.
No na pewno teraz każdy z nas w, pers- w związku z nową perspektywą wyciąga wnioski z tego, co do tej pory się dokonało i widzimy, że zbytnie rozdrobnienie projektów na, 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 nastręcza kłopotów z integracją, ale znowuż duża skala projektów nastręcza problemy z zamówieniem publicznym i ich potem realizacją w krótkim okresie do finalizacji perspektywy wydatkowania środków, czy to z budżetu, czy to czy to środków unijnych. I trzeba z tego wyciągnąć wnioski, aby odpowiednio skalować projekty, przeprowadzić postępowanie zgodnie z zasadami. Tutaj prezes Najwyższej Izby Kontroli Krzysztof Kwiatkowski miał bardzo ciekawe wystąpienie, tak aby no jednak skutecznie, zgodnie z prawem finalizować te projekty, wydatkować środki i oddawać usługi.
Mhm. Kwestia jeszcze taka, nie wiem, podrzucę, poproszę o skomentowanie. Kwestia y, nabywania, y, umacniania, rozbudowywania, utrzymywania kompetencji w zakresie realizacji projektów informatycznych.
To jest trudne, bo oczywiście to są specjaliści mający bardzo wąskie kompetencje, a wiadomo jak wąskie, to oczywiście cena takiej pracy i tych kompetencji jest stosunkowo wysoka. Natomiast po pierwsze my w ministerstwie staramy się no, jednak tych ludzi odpowiednio motywować w związku z ich funkcjonowaniem w projektach europejskich, gdzie możemy do wynagrodzeń urzędniczych dodać element opłaty za sukces, tak, w sytuacji realizacji tego. A z drugiej strony mamy tą możliwość w resorcie finansów, że korzystamy również ze wsparcia swoich specjalistów w terenie, ludzi, którzy są zmotywowani, których warto dowartościować, zauważyć i ich zaangażowanie w dużym stopniu jest elementem sukcesu realizacji projektów w wielu obszarach resortu finansów.